Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Tilgar. Cześć. A dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka kuchni studenta Jest dzisiaj dosyć kontrowersyjny przepis. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie tak zwaną pizzę na patelni. Oczywiście słowo pizza jest tutaj w cudzysłowie, tak więc mnie nie jedzcie, ponieważ będzie to pizza na cieście z podpłomyka, czyli jednego tak naprawdę bardzo, bardzo łatwe ciasto. Żeby je zrobić, potrzeba tylko i wyłącznie mąki i wody, nic więcej. Oczywiście my sobie jeszcze je doprawimy, ale to inne rzeczy. Moi drodzy, zapraszam do oglądania. Dzisiaj zrobimy pizzę na patelni, którą można zrobić nawet i w 10 minut od. Początku, aż do upieczenia, do podania. Więc ja myślę, że jest to rzecz dosyć fajna, dosyć prosta, a przede wszystkim naprawdę dobra. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, do naszego dzisiejszego przepisu potrzebujemy dwa plasterki sera, dwa plasterki szynki, dwa małe pomidorki, ewentualnie jeden jakiś taki zwykły, duży, koncentrat pomidorowy oraz mąkę. Nic więcej tak naprawdę. Ząbek cząstku jest tutaj tylko i wyłącznie jako dodatek, jako przyprawa. Użyję go, ponieważ sos będę, będę ja robił z czosnkiem, ponieważ czosnek lubię. Jak ktoś nie lubi, tego nie dawajcie. Jak ktoś lubi, to pół czosnku, pół ząbki czosnku można dać do sosu. Ale zaczniemy od ciasta. Albo nie, zaczniemy od sosu. Sos najważniejszy. Wyjątkowo, moi drodzy, sos zrobimy z koncentratu pomidorowego, zawsze robię z pomidorów, taki mi się wydaje lepszy, ale zrobiłem dzisiaj na szybko specjalnie dla Was, żebyście również się nie musieli męczyć. Jedna cała duża łyżeczka sosu. To jest moi drodzy widzowie, to są rzeczy na jedną jakby coś całą porcję. No jedną taką mampisę. Za chwilę ją zobaczycie. Jedna łyżeczka cała sosu oraz trzy małe łyżeczki wody. Tutaj dodajemy również posiekaną bardzo drobno połówkę główki czosnku. Oprócz tego dodam jeszcze trochę ziół prowansalskich, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że jakimś cudem jeszcze je gdzieś znalazłem. Do tego dodajemy jeszcze opcjonalnie połowę łyżeczki oleju, a najlepiej jak macie oliwy. No i nasz sos już jest gotowy, odkładamy go i idziemy, zabieramy się za ciasto. Moi drodzy, jeśli chodzi o ciasto, no to robimy tak. Pięć dużych takich całych łyżek mąki, w moim przypadku pszennej, na tym mi fajnie wychodzi. I do tych pięciu dużych łyżek mąki dodajemy Parę łyżek wody. Za chwilę Wam powiem dokładnie, dlaczego nie podałem teraz liczby, ale to za chwilę. I po prostu po dodaniu w moim przypadku 6 dużych łyżek mąki na 6 dużych łyżek wody mieszamy. I tutaj specjalnie Wam nie podałem na początku, dlaczego ile mam tak dokładnie wody dodać, ponieważ kiedy dodamy za mało wody, nasze ciasto się rozdwartia, nie chce się zrobić taka pojedyncza kluska. Kiedy nam się coś takiego dzieje, nie, dra nie dramatyzujemy, po prostu dodajemy więcej wody. Następne, na przykład dwie łyżki. Kiedy już zobaczymy, że w moim przypadku po dodaniu 6 dużych łyżek mąki oraz 8 dużych łyżek wody drobiło nam się w teorii ciasto, ale jest strasznie klejące, najczęściej w świecie dodajemy jeszcze jedną bądź dwie łyżki mąki. No i moi drodzy, kiedy nasze ciasto już się drobiło taką jedną fajną kulkę, która tak bardzo do nas się nie przykleja, w moim przypadku jest tutaj 6 łyżek mąki na 8 łyżek, tak naprawdę, wody. Robimy sobie ręce do mąki, na deskę wysypujemy mąkę. Ja mam więcej, ponieważ będę robił więcej tego. I na świecie, moi drodzy, nasze ciasto ugniatamy, wygniatamy, robimy. Po prostu je, tak zwanie. Robimy. Moi drodzy, kiedy nasze ciasto już jest mniej więcej gotowe, kiedy czujemy, że jest to fajne ciasto, które nam się nie rozwala, które nie jest zbyt klejące, które się nam po prostu dobrze sprawuje, to musicie teorii sami wyczuć. Bierzemy coś do wałkowania i je po prostu rozwałkowywujemy. Musimy to zrobić naprawdę dobrze, ponieważ podpłomyki robimy na suchej patelni i muszą one być naprawdę cienkie. Więc robimy w teorii taką pizzę na coś ale cienkim cieście. Ja mam o dziwo ocet. Bo o dziwo nie mam żadnej innej szklanej flaszki w domu, o zgrozo. Ale to jest bardzo dobrze działa, jakby coś do. Do wałkowania, więc polecam. Tylko uważajcie, żeby się nie otworzyło. Ale to musimy po prostu rozwałkować. Moi drodzy, kiedy mamy już nasze ciasta, jak sam widzicie, rozwałkowane, nie bawimy się w żadne zawijasy. To jest podpomek, on musi być płaski, nie robimy żadnych krawędzi. Fajne, chude, ciasto nam się zrobiło. To ciasto na chwilkę zostawiamy. Idziemy teraz tylko i wyłącznie przygotować ser i szynkę, a za chwilę zajmiemy się już zrobieniem dosłownie wszystkiego na raz. Dobra, moi drodzy, teraz, kiedy wszystko jest gotowe, ja wam to pokażę po kolei. Ser i szynkę. Szynkę, oczywiście, szatkujemy na po prostu bardzo drobne. Kwa kwadraciki, O, kiedy nasz ser i szynka już są fajnie pokrojone, dajemy je na bok, zajmujemy się pomidorkami i te pomidorki kroimy według uznania. Ja sobie zrobię zwykłe ćwiartki. I nic więcej, idziemy na patelnię. Moi drodzy, rozgrzewamy do średniej, na średniej wielkości płomieniu naszą patelnię na sucho o zgrozu. Wiem, że tak się nie robi, ale to jest pod i tak trzeba. Kiedy nasza patelnia już jest, moi drodzy, rozgrzana, kładziemy tutaj nasze ciasto. To, że tutaj jest jakaś mąka, trudno. Jak się Wam zrobiły jakieś dziurki, po prostu poklepcie, uwierzcie mi, one się same wypełnią. I nic nie robimy. Zmniejszamy ogień, tak, na połowę i po prostu czekamy. Dobra, moi drodzy, po około 3-4 minutach, kiedy już nasz podpłomyk, jak sami zauważycie, tutaj zaczął tak trochę pęcznieć, robimy tak. Ogień na minimum. Oczywiście to można zrobić łatwiej. Uwaga, bo to jest gorące. Można to po prostu wyjąć, ale ja zrobię to od razu na patelni. Odwracamy go. Ogień na minimum. Robimy nasz sos. Dajemy tutaj wszystkie rzeczy. Oczywiście, jak ktoś chce, żeby mu się nic nie spaliło i nic złego nie zrobiło, to po prostu to zdejmij z patelni, nie ma żadnego problemu. Ale tak też można zrobić. Dajemy, moi drodzy, nasz sos. Nie powiem trochę większe ciasto, mi wyszło, niż się spodziewałem. E, taki protip lepiej to róbcie na jakichś starych patelni. Uwierzcie mi rozgrzewanie patelni na sucho, e, jak i właśnie, jakby nie patrząc. Smażenie mąki na niej. To nie jest najlepszy pomysł na nowe patelnie, więc jeśli chcecie to lepiej, to róbcie, moi drodzy, na patelni po prostu jakieś używanej. Dajemy na to sos, moi drodzy. Tyle, ile mamy, tyle nam starczyło. Do tego oczywiście nasze, naszą nasz ser oraz szynkę, tak żeby było miarę równo. O nie powiem, o dziwo jakiś spory ser dosyć kupiłem, spore plastry i o zgrozo jest tego sporo. No to dobrze, to bardzo dobrze. Tak więc ser i szynka, bo to najważniejsze. No i oczywiście nasze pomidorki na sam koniec. I teraz, moi drodzy, kiedy to wszystko jest gotowe, przykrywamy to obowiązkowo. Dajemy ogień na średni i czekamy. Jeśli macie taką pokrywkę jak ja z takimi dziurkami, to te dziurki właśnie przykryjcie jakąś szmatką. Moi drodzy, po około 3 minutach, kiedy zobaczymy, że nasza pizza już od góry się fajnie tutaj przypiekła, nasz ser się roztopił, wszystko przepięknie, naprawdę pachnie, a ciasto to już jest lekko przerumienione, wyłączamy gaz i po prostu taką pizzę. Wyciągamy. No i moi drodzy, jak sam widzicie, oto i jest nasza pizza, czy też bardziej można powiedzieć jakieś tam pieczywo z serem, szynką, sosem oraz pomidorem u góry, ale gwarantuję Wam, że pachnie i pachnie to przepięknie, a smakuje jeszcze lepiej. Jest to taka niby pizza, którą chciałam zrobić na sam początek, ponieważ jest to jakby nie patrząc przepis naprawdę banalny, szybki, banalny, szybki, prosty, każdy to zrobi dosłownie, w 10 minut da się to wszystko zrobić. Ale przede wszystkim również i bardzo smaczny. Ale obiecuję również, że normalną pizzę, taką prawdziwą pizzę, również będziemy robić. A sobie to sobie traktujcie z przemrużeniem oka, ale gwarantuję Wam, że to jest tak dobre. A pizza na cieście spod pomyka jest tak chrupka, że sami sobie zróbcie. Ja Wam dziękuję bardzo, moi drodzy, za wszystko, za miłe komentarze, za łapki w górę. Subskrybujcie, zapraszam na, mój, na moje poprzednie filmy. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnych odcinkach. Czy macie się? Cześć, pa, pa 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 I oczywiście sobie spróbuję. Hmm. 对哈、啊。